Kampania ta wpisuje się w program Polskiego Towarzystwa Urologicznego. Kampania ta wpisuje się w program Europejskiego Towarzystwa Urologicznego, ponieważ to jest problem dotyczący mężczyzn. Drugi pod względem zachorowalności przypadek raka prostaty jest. Drugi pod względem umieralności. Jest to problem, który będzie nas dotyczył ludzi w średnim wieku, którzy w przyszłości mają szansę bardzo wielkie zachorować na to. Dlatego już teraz ta konferencja ma na celu przybliżenia ludziom, środkom masowego przekazu, radiu, telewizji, żeby poprzez te wszystkie kanały informacyjne dotrzeć do każdego mężczyzny, żeby o tym nie zaniedbał, żeby badał się i wyzbył się pewnego syndromu macho, czyli tego syndromu, że mężczyzna musi być tylko zdrowy, zdrowy i pracować. Mężczyzna również poddany jest wszystkim procesom biologicznego starzenia się organizmu. A my, wiedząc o tym jako lekarze, musimy o tym społeczeństwu mówić, aby temu dobrze zapobiegać. Jeżeli pan chce.